Przyszła właśnie nowa dostawa, jestem na jednym z magazynów. Jest to dostawa Mix, nie wiem, co tam się znajduje, więc zobaczymy w dzisiejszym odcinku, co udało mi się trafić. Jest to mały box Mixu o wartości 500 zł, tyle za niego zapłaciłem i zobaczymy, co udało mi się na nim trafić. Przyjechałem na chwilę na magazyn, jest to moje prowizoryczne teraz stanowisko do otwierania paczek. Przyjechałem tutaj na chwilę, tworzyłem drobne stanowisko do pracy, gdzie będziemy otwierać właśnie paczki i zobaczymy, co udało mi się tym razem wylosować. Dobra, zobaczymy, co mamy w środku. Otwierając paczkę, widzimy jakąś ładowarkę. Nie wiem jeszcze, do czego jest ta ładowarka. Zmieniałem jeszcze wysokość, żebyście więcej widzieli z tej perspektywy. Mamy ładowarkę. To dobry znak. Okej, mamy styropian i otwierając styropian... Okej, nie spodziewałem się tego. Okej, więc mamy mikroskop. Jest on w naprawdę dobrym stanie z tego, co widzę. Są różne elementy też do niego. Zobaczymy, co mamy w opakowaniu. Nie chcę tego za mocno otwierać, żeby mi się to nie wysypało, bo słyszę, że coś tam lata w środku. Dobra, otworzyłem już, trochę mi to zajęło i dobra, nie pamiętam, jak się to nazywa. Miałem to kiedyś na biologii, otworzyłem to. Te szkiełka, gdzie się kładzie jakiś obiekt po prostu do zbadania, nie? A jednak nie. To są już przygotowane obiekty, które możemy zbadać z ciekawości. Ktoś to opisał, więc nie wiem, czy jest to pozwrotowe, czy tak miało być. Mamy przykładowo jakieś różne tutaj rzeczy. Przybliżę wam, żebyście mogli zobaczyć to lepiej. Tak to wygląda właśnie, nie? Nie chcę tego za bardzo dotykać, ale są tu różne rzeczy do zbadania. Jest to bardzo delikatne, więc to chowamy i patrzymy, co mamy dalej w środku. Ok, patrzymy, co mamy dalej. Na dole jest instrukcja. W tym miejscu jest instrukcja, nie będę już jej otwierać, wygląda to bardzo dobrze. Po odcinku sprawdzę to jeszcze dokładniej, żeby wam po prostu czasu tyle nie zabierać. Zobaczymy, co mamy dalej w zamówieniu. Patrzymy, co mamy dalej. Dalej mamy jakąś planszówkę, nie jest ona w języku polskim, więc zobaczymy, co jest w środku. Gra nazywa się Headbands. Headbands? Lo tengo en la cabeza pero que soy. No, więc po hiszpańsku. To jest chyba, no, to jest czółko. To jest hiszpańskie czółko. Otwierając pudełko, mamy opaski na głowę do grania. A oprócz tego mamy karty i w sumie tyle. No jest to gra po hiszpańsku, więc lekki problem będzie ze sprzedaniem tego w Polsce, chyba że ktoś potrzebuje do nauki języka. Sprawdziłem grę całą, gra jest kompletna, ale niestety jest w języku hiszpańskim, ale gra jest powystawowa, bo naprawdę wszystko jest z niej w porządku, nikt tego raczej nie używał prawdopodobnie. Jedyne co, no to tak jak mówię, w stylu jest powystawowym, bo jedyne co, to opakowanie jest podniszczone. Następną rzeczą, jaką sprawdzimy, to samochodzik sterowany. No widać od razu, że opakowanie jest całe posklejane, samochodzik też nie jest zabezpieczony w żadnym wypadku. Jest on po prostu sobie luźny. Mamy z tyłu też pilocik do sterowania, ale no opakowanie jest całe posklejane, no ten pilot też lata. Więc nie oczekuję za dużo od tego samochodzika, zobaczymy w takim razie, co uda nam się z niego wykrzesać. Więc tak, samochodzik działa, ale jest używany. Sprawdziłem go właśnie przed chwilą.
Ma on ryski, opakowanie jest całe posklejane taśmą, ale jeździ i wszystko jest w porządku. Patrzymy dalej, co mamy. Ok, dalej trafiły mi się buty Under Armoura. Zobaczymy, co dostaniemy w środku. Więc tak, otwieramy opakowanie. Trochę was oddalę. Mamy białego buta damskiego i jest drugi też but damski. Wyglądają one w następujący sposób. Buty są nowe. Nie mają w ogóle żadnych śladów użytkowania. Wszystko jest fabrycznie zabezpieczone. Wszystko jest tak, jakbyście kupili w sklepie. Wszystkie naklejki są na podeszwie, nie jest w ogóle zdarta. Więc wszystko jest w porządku. Drugi but tak samo. Więc tym razem nam się udało. Mamy w fajnym stanie naprawdę buty Under Armoura, które możemy spróbować sprzedać. Następną rzeczą są buty prawdopodobnie jakiejś marki, która nazywa się Marco Tozzi. Nigdy o niej nie słyszałem, zobaczymy, co mamy w środku. Są to sandały prawdopodobnie. Ok, otwierając opakowanie widzimy, że w środku są sandały. Mają metkę, ale możemy w razie czego nałożyć, więc to jeszcze nic nie znaczy. Ale sandały wyglądają w bardzo dobrym stanie. Prawdopodobnie są nowe albo nigdy nie używane. Wszystko wygląda super, więc but jest prawdopodobnie nowy. Patrzymy drugiego. Są jakieś delikatne tutaj przybrudzenia, ale to jest paproch jakiś, więc to może nic jeszcze nie znaczy. Ale no, sandał wygląda również bardzo dobrze, więc też prawdopodobnie jest nowy, nigdy raczej nie był używany. A jeżeli były używane, to tego nie widać. To wszystko, co znajdziemy na tej palecie. Dajcie znać, czy podobał wam się taki krótki odcinek. Następne będą dłuższe, ale jestem w trakcie budowy studia, żeby to lepiej wyglądało też. Za paczkę, przypominam, dałem 500 zł i dajcie znać, czy według was się opłacało. Wydaje mi się, że tak. Ceny postaram się w odcinku wkleić, ile wszystko kosztuje jako nowe na internecie. Buty Under Armoura nadrobiły dobrze, tak samo te sandały, które jeszcze tutaj są. I ten mikroskop też może być w dobrym stanie.